Cześć, nazywam się Wojtek Oronowicz-Jaśkowiak i słuchacie kolejnego odcinka podcastu AI po godzinach. W dzisiejszym odcinku powrócę do tematyki, która się wiąże z seksuologią sądową, ale nie z wykorzystaniem uczenia maszynowego do tego, żeby rozpoznawać treści przedstawiające seksualne wykorzystanie małoletniego, jak to było w ostatnich odcinkach. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o tym, w jaki sposób powstawało nowe narzędzie, które jest na rynku od mniej więcej 2-3 tygodni. Narzędzie, które powstało w oparciu o wyniki badań do Diamentowego Grantu, czyli cyklu badań, który pozwolił mi na obronę rozprawy doktorskiej w Instytucie Psychiatrii i Neurologii w zeszłym roku. I na podstawie tych właśnie badań udało nam się stworzyć końcowo narzędzie, już takie, które w zamierzeniu jest możliwe do wykorzystania w praktyce klinicznej. A mowa tutaj o narzędziu, które nazwaliśmy KOG-SPS. To jest narzędzie, które umożliwia odniesienie wyników zadań poznawczych, to o tym też za chwilę powiem, do norm. One się odnoszą bezpośrednio do tych grup badawczych, które realizowałem w toku swojej rozprawy doktorskiej. I sama aplikacja KOG-SPS, ona ma umożliwiać przede wszystkim szybkie odniesienie się do tych norm, uzyskanie takiej podstawowej interpretacji wyników. Ma również umożliwić porównanie tego wyniku naszego badanego, tej osoby, która była diagnozowana, razem właśnie z już tymi grupami odniesienia, na których nam zależy. Mamy trzy grupy. Pierwsza grupa to są osoby, które były sprawcami przestępczości seksualnej i rozpoznano u nich w przyszłości zaburzenia preferencji seksualnych. Druga grupa to są te osoby, które też dopuściły się przestępstwa seksualnego, ale bez diagnozy zaburzeń preferencji. No i w końcu trzecia grupa, czyli ta grupa populacji nieklinicznej. I po co w ogóle z tego narzędzia korzystać i jaka jest jego już funkcjonalność czy takiej czystej już pracy klinicznej? Generalnie problem polega na tym, że my w seksuologii sądowej rzadko kiedy mamy dostęp do aktualnych norm. Bo to na przykład wygląda tak, że ktoś publikuje dane narzędzie, następnie jest to publikacja naukowa, do której uzyskujemy dostęp, pokazuje wyniki, tylko że to nie są wyniki w takim rozumieniu psychometrycznym. To są najczęściej wyniki, które nam pozwalają na uchwycenie związku między jakimiś tam zmiennymi, ale niekoniecznie to są takie rozwiązania, które można od razu wykorzystać w praktyce klinicznej. Bo to jednak od narzędzia, które jest wykorzystywane już ściśle w diagnozowaniu, wymagamy jednak tego, żeby było tych kilka grup odniesienia, żeby była odpowiednia trafność, rzetelność, standaryzacja tego narzędzia.
Jeżeli tego nie ma, czyli jeżeli nie ma tych spełnionych kryteriów dobroci narzędzi psychologicznych, to wtedy trudno jest mówić o tym, że posługujemy się rzetelnym narzędziem. I nam właśnie chodziło o to, żeby na podstawie tych wyników, na podstawie tych dosyć dużych badań, które zostały przeprowadzone kilka lat temu, żeby je w odpowiedni sposób zebrać i umożliwić dalej przeprowadzenie diagnozy, odniesienie się do tych wyników. I tak jak mówiłem na początku, właśnie w seksuologii sądowej mamy ten problem z tym, że są pewne narzędzia, mamy pewne tendencje statystyczne, które nam na przykład mówią o tym, która ze zmiennych częściej współwystępuje w takiej czy innej grupie, ale żeby to już przyłożyć do praktyki, żeby odnieść ten wynik już do konkretnego stanu i posłużyć się dokładnie tym samym narzędziem, co jest bardzo ważne, jak te, które stanowiło podstawę konstrukcji danego narzędzia, no to niestety był z tym problem. Natomiast właśnie od tych 2-3 tygodni po wprowadzeniu aplikacji KOG-SPS mamy takie narzędzie zapewnione. Można z niego już w tej chwili korzystać. Do niego dostęp mogą uzyskać zarówno psycholodzy, seksuolodzy, jak również lekarze seksuolodzy. Narzędzie udostępniam na swojej stronie oraz również, co istotne, na stronie Kliniki Psychiatrii Centrum Medycznego Kształcenia Podyplomowego, gdzie również znajduje się link prowadzący do tego narzędzia. A to jest też taka rzecz, o której być może powinienem powiedzieć na początku. Natomiast to narzędzie powstawało we współpracy właśnie z Kliniką Psychiatrii CMKP, czyli Centrum Medycznego Kształcenia Podyplomowego. Posiadamy również rekomendacje narzędzia właśnie z tej jednostki. I jak z niego skorzystać i jak przeprowadzić badanie i w ogóle do czego już konkretnie to się może przydać. To samo skorzystanie z narzędzia naprawdę jest proste, taką mam przynajmniej też nadzieję jako jego współautor. Po uruchomieniu programu, a są trzy wersje, wersja na Windowsa, na Maca i na Linuxa, przechodzimy dalej do tego modułu interpretacji wyników i nasze zadanie właściwie sprowadza się do tego, żeby z tego outputu, czyli z wyników, które są wypełniane przez osoby badane w odpowiednim oprogramowaniu do prowadzenia badań psychologicznych, czyli Inquisit Lab, chodzi po prostu o to, żeby odczytać pewien wynik, przepisać go do programu i następnie uzyskać informację odnośnie tego, czy to jest wynik, który pozostaje w granicach normy, czy może jest w jedną czy w drugą stronę albo podwyższony, albo obniżony. Czyli już tak zupełnie w praktyce. Mamy na przykład takie narzędzie, które nazywa się Tower of London. To jest jedno z tych narzędzi, które są dosyć często wykorzystywane w neuropsychologii, ale też w badaniach z zakresu psychologii poznawczej do oceny funkcjonowania poznawczego. To jest też jedno z narzędzi, które jest używane do badania kontroli poznawczej. Oczywiście nie jedyne. Tutaj ciężko jest mówić o tym, że zbadaliśmy całą kontrolę poznawczą tylko przy wykorzystaniu Tower of London, ale to jest jeden z elementów tej diagnozy.
I to jest narzędzie, które nie umożliwia różnicowania między sprawcami, u których są zaburzenia preferencji seksualnych albo ich nie ma. Innymi słowy, wynik tego narzędzia, on nam nie powie, czy u danej osoby występują zaburzenia preferencji seksualnych, czy nie, no bo to są oczywiście zupełnie inne kryteria i to jest inny rodzaj diagnozy, ale to może być przesłanką dla nas bardzo użyteczną wtedy, jeżeli albo na przykład tą osobę opiniujemy sądowo seksuologicznie, albo jeżeli ktoś się do nas zgłasza prywatnie i chcemy poszerzyć naszą diagnostykę również o funkcjonowanie poznawcze. I od strony czysto technicznej, jak to wygląda? Musimy mieć na komputerze zainstalowany program Inquisit Lab. To jest program komercyjny, natomiast on ma to do siebie, że on jest bardzo często wykorzystywany przez psychologów, zwłaszcza tych, którzy pracują również naukowo. Program, który umożliwia uruchomienie różnych skryptów, nie tylko Tower of London, tylko jeszcze serii innych, które już są później udostępniane bezpłatnie. Wybierając ten program i przygotowując akurat skrypty możliwe do uruchomienia w oprogramowaniu Inquisit, zależało mi przede wszystkim na tym, żeby wybrać taki program, który po pierwsze będzie stabilny, po drugie też będzie na tyle znany w środowisku, że nie będzie takiej potrzeby tego, żeby specjalnie ktoś musiał dokupywać to oprogramowanie. Ono może nie jest bardzo drogie, ale z drugiej strony też warto jest ciąć koszty tam, gdzie to jest możliwe. Więc ten program należy uruchomić, następnie pobrać skrypty przygotowane przez nas. To są te same skrypty, które posłużyły wcześniej do badań, które dalej stały się podstawą przygotowanej normalizacji tego narzędzia. Same skrypty są udostępniane bezpłatnie, podobnie również jak sam program, czyli program KOG-SPS. I po pobraniu tych skryptów, po uruchomieniu programu Inquisit Lab, dajemy ten komputer osobie badanej. Tam jest przygotowana cała instrukcja, czyli co ktoś musi zrobić na ekranie komputera po to, żeby to narzędzie przejść, rozwiązać. I na przykład tak jak w Tower of London, to jest taka krótka informacja dla osób, które nie miały wcześniej okazji się z tym narzędziem spotkać. Tam po prostu chodzi o to, że są pewne wzory, takie wzory z klocków, są takie trzy i większa ilość krążków w zależności od wersji. I te krążki trzeba tak poprzekładać, żeby one były zgodne z pewnym wzorem. To można rozumieć jako taką trochę grę logiczną.
I te wzory na początku są proste, potem stają się stopniowo coraz trudniejsze. I na końcu, jak już przejdziemy przez te wszystkie kilkanaście wzorów, uzyskujemy jakiś wynik końcowy, na przykład załóżmy 34 punkty. I teraz wchodzi w grę główna funkcjonalność tego programu KOG-SPS, czyli wpisuję, że wykonałem test Tower of London, wybieram, do której grupy chciałbym to odnieść, czy do grupy sprawców z zaburzeniami preferencji, bez zaburzeń preferencji, czy też do grupy kontrolnej i uzyskuję informacje na temat tego, jaki to jest wynik w porównaniu, nie? I na przykład te 34 punkty oznaczają to, że to jest wynik lepszy niż średnia, czyli moja osoba badana, przynajmniej tylko w tym jednym narzędziu, funkcjonuje poznawczo lepiej, też biorąc pod uwagę poziom kontroli poznawczej, w porównaniu do takiej przeciętnej osoby, która w przyszłości rozwiązywała to zadanie. Mamy oczywiście jeszcze inne zadania, które są możliwe do obliczenia w tym programie. To jest Tower of London, o którym była mowa chwilę temu, Tower of Hanoi, bardzo podobne zadanie, tylko że tam nie ma kilkunastu wzorów, tylko jest jeden i tam też w grę wchodzi taki specjalny warunek, który się wiąże z pewnym utrudnieniem w wykonywaniu tego zadania. Dalej mamy Wisconsin Card Sorting Test, czyli test sortowania kart z Wisconsin, gdzie trzeba sortować karty z pewnymi regułami albo jedną regułą, którą trzeba samodzielnie odkryć, nie zdradzając treści tego zadania. I mamy w końcu jeszcze możliwość odniesienia wyników w zadaniu Stroopa w warunku emocjonalnym, czyli w takiej specjalnie przygotowanej wersji tego zadania dla osób z rozpoznaniem zaburzeń preferencji seksualnych oraz u osób bez tego rozpoznania. I jak już te wyniki odniesiemy do tych norm, to oczywiście końcowo wynik każdego narzędzia, on za nas nie podejmuje decyzji diagnostycznych, nie? Znaczy, nawet jeżeli mielibyśmy w każdym tym obszarze obniżone wyniki, tak czy tak, to klinicysta, który sporządza w danej sprawie opinię albo osoba prowadząca dane konsultacje, to ona podejmuje decyzję odnośnie ostatecznej diagnozy i ostatecznego rozpoznania, w którym chciałaby zmierzać. Dlatego, że to jest też oczywiście tak, że te sytuacje badawcze, one są w pewnym stopniu jednak, czy może powinienem w ogóle użyć takiego sformułowania, że są sztuczne. To się wiąże z tym, że sytuacje życiowe, one oczywiście są zupełnie inne od sytuacji testowych, chociażby z tego punktu widzenia, że test jest wykreowany przez nas, to jest jakaś sytuacja badawcza. Natomiast jeżeli widzimy, że ktoś bardzo dobrze funkcjonuje, na przykład wykonuje wysokospecjalistyczną pracę i skończył studia wyższe i widzimy też również z kontekstu, że funkcjonuje bardzo dobrze pod tym względem psychospołecznym, to jeżeli taka osoba wychodzi albo w normie, albo lekko poniżej normy w tych narzędziach, to to mógłby być dla nas sygnał, czy na przykład nie było tak, że ta osoba bardzo się stresowała w czasie tego badania i po prostu nie mogła się skupić na samej treści tego zadania. Bo to jest, to co powiem, to będzie oczywiste, ale to nie testy podejmują decyzje diagnostyczne, tylko osoby, które tymi narzędziami się posługują. To są bardzo cenne przesłanki, ale wszystko musi być korelowane dalej z obrazem klinicznym. Tutaj nic nie może być interpretowane w izolacji również od innego typu danych. Nie wspominając już o tym, że to też szczególnie istotne w kontekście chociażby opiniowania sądowo-seksuologicznego, że ważna jest integracja różnego typu danych. Po pierwsze danych, które się wiążą z ogólnym kontekstem funkcjonowania danej osoby, z przyszłymi badaniami psychiatrycznymi, psychologicznymi, seksuologicznymi, z zeznaniami świadków i tak dalej. Więc to wszystko pozostaje w pewnym ogólnym obrazie i warto jest z tych narzędzi korzystać, ale oczywiście należy zachować umiar przy ich interpretacji. Samo narzędzie, tak jak też Wam powiedziałem chwilę temu, ale to też jeszcze raz, jeszcze raz powtórzę, ono jest udostępniane bezpłatnie. To jest narzędzie, które powstało niejako jak w konsekwencji realizacji przeze mnie grantu naukowego. Można je pobrać z mojej strony internetowej, to jest zakładka Software i następnie KOG-SPS. Skrypty do tego narzędzia, skrypty programu Inquisit, które są wymagane do tego, żeby to narzędzie uruchomić i też uzyskać wyniki, one są już możliwe do ściągnięcia z poziomu aplikacji. Czyli najpierw uzyskujecie dostęp do aplikacji, uzyskujecie również kod, który umożliwi Wam korzystanie z niej i następnie już będąc w tym module, który się wiąże z interpretacją wyników, tam przechodzicie dalej do sekcji jak przeprowadzić badanie, pobieracie program. Jeżeli go wcześniej nie mieliście i nie kupowaliście przy innej okazji do niego licencji, to można też ten program pobrać za darmo i go przetestować, zobaczyć jak on chodzi i potem podjąć decyzję, czy chcecie go mieć na stałe, czy nie. Ostatnio opublikowaliśmy pierwszą wersję programu. W przyszłości jeszcze planujemy rozbudować ją o kolejne moduły, o kolejne funkcjonalności. Na razie mamy ten moduł, który jest najważniejszy, czyli odpowiada za możliwość interpretacji poszczególnych wyników i odniesienie ich do norm, które towarzyszyły konstrukcji tego narzędzia. To, co jest jeszcze istotne, to program działa w pełni lokalnie, to znaczy on się nie łączy z żadną chmurą, nie wysyła danych, to znaczy tych wyników surowych nigdzie tam w przestrzeń. Obliczenia są dokonywane lokalnie u Was na komputerze. Czy to jest Windows, czy to jest macOS, to nie ma tutaj żadnego znaczenia. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Będzie mi bardzo miło, jeżeli uzyskam od Was też jakieś informacje zwrotne, jak Wam się korzysta z tego programu, które funkcjonalności widzielibyście jako warte rozbudowy w kolejnych wersjach. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję i słyszymy się przy kolejnej okazji. Do usłyszenia, cześć!